Witam serdecznie. Zła passa trwa. Jakiś czas temu ukradli zapas nowy, później ukradli paliwo oraz wkradli się do kabiny, zagazowali, uspali kierowcę, to we Francji. No i teraz pech chciał, że firma wywaliła mnie na kasę. Firma, która działała od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, nie wiem, chyba splajtowała. Do windykacji sprawa trafiła. Trzeba było się z tym liczyć. Bardzo duże ryzyko szukania zleceń, kontrahentów, klientów. Byłem gotowy, że w końcu to będzie miało miejsce. Taka sytuacja nadejdzie i na mnie czas, że, że jakaś firma nie zapłaci, tylko nie sądziłem, że no będzie to na taką kwotę. No słabo, słabo. Dodatkowo mówię, paliwo ukradli, kierowcę zagazowali, kierowca wstał, e, zorientował się, że nie ma paliwa i tak dalej, i że byli w kabinie. To żadna policja, żandarmeria, duana, cokolwiek tam było na stacji, na stacji e, osoby, które tam pracowały, miały na to kompletnie wylane, na parkingu również. Kierowcy też tak podchodzili do tematu. Mi się nic nie stało, jadę dalej, wyrąbane na wszystko. No ale no tak, takie są czasy, każdy patrzy na siebie. Natomiast e, no tutaj straty firmy przez ostatnie, nie wiem, e, dwa miesiące no są duże. No i taka informacja po prostu, uważajcie, kurczę, bo tutaj mówię, tu jedna zła decyzja, zły kontrahent, klient. Ja akurat brałem zlecenie od e, firmy, która swój towar ładowała, bo to była taka usługowo-handlowa. No i mówię, firma była, działała od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli yy, summa summarum ja jestem z dziewięćdziesiątego trzeciego roku i skończyłem w maju dwadzieścia osiem lat, także plus minus tyle ta firma była na rynku. Nie ma co się załamywać, trzeba jechać z tematem dalej. Jeszcze tylko jedno słówko, bo e, fajnie chwalić się, jak wszystko idzie fajnie, fajnie chwalić się, jak to się mówi, sukcesami, ale również trzeba mówić otwarcie o porażkach. E, no to jest duża porażka, duża nauczka. Sądziłem, mówię, że, że, że w końcu nadejdzie taki czas, że, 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 że ktoś tam nie zapłaci pieniędzy. Były sytuacje, gdzie tam jakieś obsuwy były, trzeba było się upominać o pieniądze, ale finalnie zawsze wszyscy płacili. No tutaj sytuacja jest inna, że po prostu klient zniknął i tylko zostały w internecie komentarze od poszkodowanych klientów, którym nie popłacił. No i w tym jestem też ja.